Słyszysz? Goddammit, słyszę. Fuck! Uh, uh. No, chodźcie, kto pierwszy? Uh. Uh. Wstawaj, śpioszku. Cuchniesz nawet z daleka. Powinieneś dziękować losowi, że nie gustuje w ścierwie. Przybysz kryje twarz pod kapturem. Bije od niego zapachem mokrej ziemi i sierści? Przyszedłem za twoim fetorem, żeby cię o czymś uświadomić. Ale patrząc na twoją twarz, ktoś zdążył chyba mnie już uprzedzić. Ten las jest pełen skarbów. Jeżeli znajdziesz coś ciekawego, chętnie zerknę na to okiem. Może nawet dam ci coś w zamian. Moją kryjówkę znajdziesz nie tak daleko, na północny wschód stąd. Zapamiętaj to, bo tacy jak ty w końcu zawsze pełzną do mnie. Padlino, byłbym zapomniał. Mały prezent powitalny. Wiaderko, żebyś mógł korzystać z uroków naszej lokalnej, krystalicznie czystej wody prosto ze studni. Zobaczysz, gdy nadejdzie noc, nie będziesz mógł bez niej żyć. Dobrze, dziękuję. To co, mamy już nieśmiertelnik na pokazanie? Tak. <laughs> Piękny przedmiot, Padlino. Wiem, do kogo należał. Wilk ogląda nieśmiertelnik, chichocząc. Ty też chciałbyś wiedzieć, co? To zabawne, że ktoś, kto tak bardzo chce mówić, nie wykrztusi z siebie już ani słowa. Dam ci radę prawie za darmo. Jeśli chcesz dowiedzieć się o jego pochodzeniu, to znajdź kobietę śmierdzącą kurami. Znajdziesz ją w jej chatce, rzut kamieniem na południe stąd. Wilk robi krok w moją stronę, kontynuując. Jeżeli dowiesz się czegoś wartościowego od niej, to pamiętaj, że lubię informacje. Warto żyć ze mną w dobrej komitywie, towarzyszu Padlino. Widzę, szczególnie po tym kałachu na plecach.
A handel? Co, możemy dać mu wiaderko? Nie chcę tego gówna, padlino. Kupuję broń i amunicję. Świetnie. Ma parę recept. Magazynki, pociski, siekierę. Ha. To wszystko ma oczywiście jakąś wartość. Oprócz butelek, które jak widać odstąpi z Afriko. To weźmiemy. I tutaj nie ma czegoś takiego jak waluta. Tu jest reputacja. Tak naprawdę to jest ten prawdziwy handel wymienny, jaki był kiedyś. Czyli nie, że ja ci dam kilo ziemniaków, a ty mi dasz kilo mąki. Tylko ja ci zrobię przysługę, a ty kiedyś mi za to coś oddasz. Tu niestety nie biorą na kredyt takich przysług. Raczej to ja muszę coś dać najpierw. No niestety. Więc nieufnie podchodzą, a przynajmniej nasz wilk. Tak więc, no tyle. Można jeszcze poplotkować. Nie oddalaj się stąd za daleko, jeśli chcesz dychać jeszcze przez jakiś czas, padlino. Niewielu wróciło z gęstego lasu, a ci, którym to się udało, nie byli już w stanie opowiadać o swoich wesołych wyprawach. <laughs> Wędrówka przez ten las w nocy to pewna śmierć, padlino. Przed zmrokiem ukryj się gdzieś między ścianami i módl się o poranne światło. No, to tyle od naszego towarzysza wilka. Tutaj mamy kryjówkę, a w niej jest piec alchemiczny. To wygląda creepy. Jest creepy. Jak działa? Pokażę wam, jak będzie można tego użyć. Dobra. Nasz przyjaciel wilk się rozgościł. Nie będziemy mu przeszkadzać. Mamy dziurę w ścianie. Nie najlepiej. Tutaj przejście, które można zabudować drzwiami. Okno, które także można zabarykadować, jakbym tylko miał deski i gwoździe. Stołek nawet. W pełni wyposażone wnętrze. No i drzwi na zewnątrz. O właśnie, studnia. Muszę pić z tej studni w ciągu nocy, aby przetrwać.
No dobra, no to napraw studnię. A. Wieko otworzone, wiaderko spuszczone i można używać. Studnia aktualnie jest sucha. Poziom wody gruntowej wzrasta w nocy. Super. Dobra, można jeszcze tutaj wejść na górę. To z wewnątrz. Ach, to od razu zajdę. A, skrzyneczka? Z jakimś szyfrem. Tam był tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, tak? Warto spróbowania. Nie, nie pasuje. Ale takie czterocyfrowe wyglądają, jakby pasowały właśnie do dat. Przy czym przy moim krótkim testowaniu nie wpadłem jeszcze na taki, który by naprawdę działał. Aha. W międzyczasie wyszła następna wersja. To od razu zupgrade'owałem. Trochę bugfixów jest. Super. Dobra. Co od razu zrobię? To zabarykaduję to wejście. O, to jest szafa pusta niestety. Ja mogę tak to przepchnąć. Dobra. Z tej strony jeszcze było przez chwilę coś widać, już nie. Dobrze. Z tej nic. Okej, wygląda dobrze. Działająca lampa, proponuję jej też użyć do barykadowania. O. Tak mogę sobie lepiej przenieść. Chyba tu gdzieś powinienem puścić. O. Tak to mniej więcej wygląda. Będę musiał z zewnątrz trochę przesunąć. W taki sposób, żeby nie dało się jej przesuwać do góry. Okej. Mm. Daj to trochę wyżej. Tak. I teraz wezmę szafę niżej. O. Wygląda dobrze. No w nocy ja będę musiał tutaj wrócić. Zabarykadować się i liczyć na to, że przetrwam noc. Dobra. Zajdźmy od tamtej strony w takim razie.
Okej, tutaj jest jeszcze mała chatka, w której jest agregat. Można włączyć. Widać tutaj, że trochę jeszcze w nim jest benzyny, ale prawdopodobnie to światło przyciąga wrogów. Więc trzeba by było dobrze się zabarykadować tak, żeby światło nie przedostawało się na zewnątrz. Wtedy można by było odpalić. Cześć, trupie. Dzięki za szmatę. Drzwi też tutaj działają w obydwie strony. Czego można użyć przeciwko wrogom, barykadując się? Zawsze taka barykada zadziała wtedy, bo <laughs> wtedy on będzie musiał zawsze napierać w naszą stronę. Dobra. Tu powinno być względnie bezpiecznie, ale nie wiadomo jak jest. Wszystko jest losowane. Oprócz tego, że mamy tutaj mapę, na której zawsze na środku jest kryjówka. Cała reszta w losowych miejscach. Plus jeszcze losowe dodatki. No bo niektóre rzeczy muszą być. W końcu tutaj jest fabuła. Dobra. W takim razie, co ja mam zrobić? Tą szafę jeszcze ogarnąć do końca. Bo jak tutaj będę biegiem wracał, to już nie będzie na to czasu. Dobra, ledwo co widzę. A? E, dobrze jest. Git. Dobra. Dziennik. Właśnie. Dziennik. Na razie nie mam żadnych umiejętności, ale będę mógł je nabyć. Jak? Pokażę później. Okej, w notkach mam nieśmiertelnik, to jasne. Zero kluczy. Ten nasz utraciliśmy na rzecz tamtego gościa. Jak widać, to najprawdopodobniej nie był ten, którego zabiliśmy. Ale nie wiadomo. Tamten, którego zabiliśmy, był łysy, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, tu jest dziennik. Niestety nie wiadomo, co się działo wcześniej. Skąd my tu się wzięliśmy? Co to jest to, co już widzieliśmy i delikatnie wcześniej. Że nie sposób się przecisnąć między nimi. Czarne ściany drzew i korzeni. Nie wiem, czego tutaj szukać. To przeklęta dziura, pułapka ze ściskającymi się powoli ścianami. Tutaj nie ma miejsca dla człowieka.
Wpis drugi. Ledwo trzymam w rękach ołówek. Nie wiem, co się ze mną dzieje, z moim ciałem. Wiedziałem, że nas w końcu dopadną. To wariaci, kompletni pomyleńcy. Nie mam klucza do wyjścia z tego sektora. Muszę mieć ten klucz. Muszę się stąd jakoś wydostać. Chyba zgubiłem go podczas ucieczki. Albo zabrał mi go ten facet. Nie pamiętam, jak się nazywał. Nie pamiętam, by się przedstawiał. Nie wiem tylko, czy naprawdę go spotkałem, czy może tylko mi się wydaje. W kieszeni znalazłem czyjś nieśmiertelnik. Wydaje mi się, że zabrałem go z domu tego gościa. Jeśli ten nieśmiertelnik jest prawdziwy, to dom chyba też. Wilk. Moje zmysły zaczynają mnie zawodzić. Odwiedziła mnie postać z głową wilka. Nie potrafię sobie tego w żaden sposób wytłumaczyć. Nie przyszedł, aby mnie skrzywdzić. Jedynie powitał w lesie i powiedział, że jego kryjówka znajduje się nie tak daleko, na północny wschód od mojej kryjówki. Wygląda na to, że wie dużo o tutejszym lesie. Ta wiedza może się bardzo przydać. Nieśmiertelnik. Wilk wiedział, do kogo należy nieśmiertelnik, ale nie chciał mi tego powiedzieć. Polecił mi udanie się do kobiety, która śmierdzi kurami. Znajdę ją na rzut kamieniem w jej chacie na południe od mojej kryjówki. Studnia. Muszę się pilnować. Gdy zbliża się noc, czuję, jak moje ciało powoli się rozkłada. Nie wiem dokładnie, co się ze mną dzieje. Wiem jednak, że pomaga mi woda gruntowa z tutejszych studni. Poziom wody podnosi się po zmroku. Wiem na pewno, że znajdę studnię w domku, w którym dziś nocowałem. No i tyle. Dobra. Tyle dobrego, że podczas czytania dziennika wszystko się pauzuje. Inaczej jest teraz. Jak widzicie, konary się ruszają. Każdy może nas napaść do woli, nam skroić czaszkę i nie tylko. No, drobne paski. Aż lepiej nie myśleć. Dobra. To co? Tutaj na mapie, o, zejście do podziemi jest. Jedno wiem. Tam można wejść. Ale lepiej daleko nie wchodzić. Tutaj właśnie jest bardzo duży poziom trudności.
I ja polecam jednak korzystać z każdej wiedzy, jaką tylko uda się zdobyć. Oczywiście nie na drodze spoilerowania. Na drodze doświadczenia. O, drewno i gwoździe. Moment. Jeszcze brakuje mi trzech, żeby zrobić deskę z gwoździami. Na razie jestem zupełnie bezbronny. Na pierwszy widok wrogów będę musiał uciekać. Trup. Uch. Czasami trup potrafi kryć niespodziankę. Lepiej nie wiedzieć jaką. Dobra, tutaj rysuje się też droga. Ja chcę zobaczyć to zejście do podziemi, ale tak jak mówiłem, nie będę zbyt daleko wchodził. Tu jest chyba gdzieś. Uff, trup. Fuck! Zatruł mnie! Ja nie mam co z tym zrobić. Świetnie. Po prostu <laughs> świetnie. Jestem zatruty, jestem słabszy. Teraz ostrożnie. Tu coś jest? Nie widzę. Dobra. Są grzyby. O, jakbym na nie wdepnął, byłoby dokładnie to samo. Znowu byłbym zatruty. A, udało się zebrać. Super. Grzybów niedługo użyjemy. Duży, dziwnie wyglądający grzyb. To później. Można użyć doraźnie, a można też upichcić coś w piecu. Dobra. <laughs> Jak to wygląda? Pułapka. Uch. Pułapka na niedźwiedzie. I ludzi oczywiście. Jak miło. Udało się ją rozbroić. Tak. Sidła. Pułapka na niedźwiedzie i gorsze rzeczy. Oj tak. Zanim nadejdzie noc, muszę wrócić do kryjówki, aby napić się wody ze studni. Goddammit, już jest noc. Prawie że. Okej, to są kolejne grzyby. Dawaj, zbieraj szybko. Ja muszę teraz szybko biec do kryjówki. Mam nadzieję, że jeszcze gdzieś zobaczymy jakieś drewno. O, o nie! Fuck! Tu pies! Uuu!
Nie! No! <laughs> Pierwszy zgon! Oh. Więc jak tutaj działają zgony? Traci się cały progres w rozwoju postaci. Traci się częściowo broń. Wszystko, co tylko się ma, co jest bronią. No, oprócz sideł, czyli takiej pasywnej broni. Traci bardzo mocno na wytrzymałości. Traci się też wszystkie właśnie grzybki i tak dalej, co można upichcić. Słabo. Za to przynajmniej jest następny dzień. Niestety tak łatwo nie ma. Koszmar tak szybko się nie skończy. Nie ma tutaj, że można sobie pójść i o, na pewniaka, a potem o, ewentualnie pójdę do nieba, albo tam, no, do czyśćca. Zły nie jestem, więc raczej nie do piekła. I będzie dobrze, więc pobiegnę szybko w las, żeby mnie szybko zabili. Nie będzie bolało za długo. I tyle, skończy się męka. Tutaj tak nie ma. Potem męka od początku. Jak to w niektórych filmach jest. A właśnie. Grzybki ładują miksturkę. To bynajmniej nie wywar Panoramixa, aczkolwiek całkiem niezłe boosty daje. I właśnie na tym polega rozwój postaci tutaj. Niestety, za każdą śmiercią się restartuje. O, mam pomysł. Wyłączę tą lampę. Dobra, w tej szafie nic nie ma. Ją ewentualnie można by było przenieść gdzieś indziej. Ej, skrzynkę też da się przenieść? Nie w taki sposób. Popchnąć też się nie da. Za ciężka. No dobra. Trzy deski potrzebne do zabarykadowania okna, a z kolei potrzeba mi więcej gwoździ, żeby zrobić deskę z gwoździami. Więc zupełnie nic nie mam. Okej, mój plan jest taki. Zrobić tutaj drzwi. Pięć desek, dziewięć gwoździ. Super. Zrobić tutaj drzwi, potem odpalić tą lampę na noc. Jeszcze zabarykadować to okno. Mam nadzieję, że oni nie potrafią wchodzić przez okna.
Szafa... Ej, to jest dobry pomysł. Wezmę tą szafę. Ojej, jak ciężko ci to idzie. Wezmę tą szafę i zabarykaduję przejście tu na dole jeszcze mocniej. A być może właśnie te lub te drzwi? To jeszcze się okaże. Zobaczymy, co będzie najlepiej działało. Metodą bolesnych prób i błędów, bo jak najmniej bolesnych. Jezus. Trochę ci się schodzi. Okej. Na razie tak puszczę. Stołek też można użyć w takim celu. Tak jakoś ustawię. O. Żeby szybko można było zabarykadować. Od właśnie tej strony będzie największy opór, jak postawię. Ponieważ jest najdalej od osi skrętu. Dobra, zamknę za sobą też. Już wilka tutaj nie ma. Dobra. Tutaj zostałem zżarty. Crazy. Jak widzieliście, pies mnie dopiero zaatakował, jak naprawdę blisko byłem. Trzeba mieć oczy dookoła głowy. A oczy dookoła głowy robi się tak. Gdzie on jest? Tu! O! Dobra, miałem zaprezentować, jak się robi oczy dookoła głowy. Pięknie mi to wyszło. Dobra, chodźmy w takim razie teraz znowu tam. Póki nie ma nocy. Okej, nie biec za bardzo. Rozglądać się, co pod drzewami jest. A to? Aha, dobrze. To są te zebrane grzyby. Tu powinno być wejście do podziemi. Pułapkę potem muszę rozstawić gdzieś. W jakimś bardzo dogodnym miejscu.
Okej, tutaj nie ma nic. Jest okno. Szafa. I tam przejście musi być. Recepta na lampę. Paczka papierosów klubowe. Z filtrem. Super, pamiętam z dzieciństwa coś takiego. Więc to muszą być czasy bliskie naszych. Jeszcze benzyna i to sporo. Niestety ona też prawdopodobnie będzie znikała za każdą śmiercią. Więc nie ma tak, że można po prostu o, sobie wyskakiwać w las, brać co się tylko da, uciekać, próbować uciekać, ginąć i wtedy znowu jesteś u siebie, masz nowe rzeczy. Nie, to tak za bardzo nie zadziała. Częściowo może, ale wszystko będzie się psuło. Więc po paru takich biegach już to, co się zebrało wcześniej, nie istnieje. Zejście do bunkra. Słabe światło żarówki oświetla wilgotne ściany podziemnego korytarza. Dalsza część pogrążona jest w całkowitym mroku. Bez dodatkowego źródła światła nie obędzie się.